Dzień dobry Państwu. Jak co wtorek, Trzecia Strona Błoń, czyli nasz magazyn sportowy. Witam Państwa, Jacek Żukowski. Dzisiaj jestem sam i będziemy, i będę jak zwykle poruszał tematy sportowe, a głównie, a może i w stu procentach piłkarskie. Od razu nadmienię, że program jest nagrywany we wtorek w godzinach przedpołudniowych, a więc jeszcze przed wieczornymi meczami Wisły Kraków w Pruszkowie ze Zniczem i Wieczystej w Warszawie z Polonią. Tematem przewodnim naszego odcinka będą zmiany właścicielskie, jakie nastąpiły w Cracovii, ale zanim do tego przejdziemy, krótkie omówienie ostatniej kolejki ligowej. Zaczniemy więc od Ekstraklasy, od rzeczonej Cracovii, która już na oczach nowego właściciela, Roberta Platka, wygrała z Widzewem jeden do zera. W tym meczu nie zabrakło, nie zabrakło bardzo denerwujących <laughs> dla kibiców chwil. Nie, nieuznana bramka dla Widzewa, nieuznana bramka dla Cracovii. Koniec końców skończyło się trzy, trzema punktami dla Pasów i Cracovia zajmuje zaszczytne miejsce wicelidera, wicelidera tabeli. Drugi z naszych ekstraklasowiczów, Bruk-Bet Nieciecza, podejmował Raków Częstochowa po dość yy, też ciekawym meczu i obfitującym wymianę ciosów. No Słonie niestety musiały uznać wyższość rywali, przegrały, przegrały dwa do trzech, no ale postawa Beniaminka mimo wszystko napawa, napawa optymizmem. Bruk-Bet podejmuje walkę, Bruk-Bet nie jest tłem dla tych najlepszych, a wręcz potrafi zaskoczyć, jak chociażby w pierwszej kolejce wygrywając w Białymstoku cztery do zera z Jagiellonią, więc kibice na pewno są smutni, ale, ale nie powinni rozpaczać, bo Bruk-Bet jeszcze, jeszcze tutaj niejednemu punkty odbierze. W pierwszej lidze hitowo zapowiadający się mecz Wieczystej z Wisłą Kraków został przełożony. Przypomnijmy, że on odbędzie się w terminie dla reprezentacji Polski, czyli szóstego września i odbędzie się w Krakowie na stadionie Wisły, co na początku sezonu nie było pewne, ponieważ Wieczysta rozgrywa swoje mecze w roli gospodarza w Sosnowcu. Ten mecz y, będzie na stadionie, na stadionie przy ulicy Reymonta. Najlepsza z możliwych decyzja, y, bo kibice będą po prostu mogli w dużej liczbie ten, to spotkanie zobaczyć. Y, krótko o drugiej lidze. Y, zwycięstwo Sandecji w Jastrzębiu Zdroju trzy do dwóch, zwycięstwo Hutnika też na wyjeździe trzy do jednego w Kaliszu. Sandecja jest liderem. Y, Hutnik też, też gromadzi punkty. Także, także to jest, to jest najważniejsza, najważniejsza rzecz z punktu widzenia kibica, kibica małopolskiego. Podhale zremisowało swoje spotkanie. Oczywiście, oczywiście w kolejnych tygodniach następne, następne mecze. W międzyczasie, w międzyczasie będą też mecze Pucharu Polski. Dzisiaj, tak jak mówię, nagrywamy to, ten program przed południem, jeszcze nie znając rezultatów tego losowania. Ono, ono będzie w, w samo południe, ale już właśnie z udziałem zespołów szczebla centralnego, czyli Ekstraklasy pierwszej, drugiej, trzeciej, trzeciej ligi. Więc sporo, sporo naszych zespołów małopolskich w tym Pucharze Polski się, się pokaże. Wróćmy jednak do, do Cracovii. W minionym tygodniu y, ogłoszono zmiany właścicielskie i to zmiany, które, no, można powiedzieć, są rewolucyjne. Amerykanin polskiego pochodzenia, Robert Platek, przejął większościowy pakiet akcji klubu. Mniejszościowym udziałowcem jest Elżbieta Filipiak, żona świętej pamięci profesora Filipiaka, przewodnicząca Rady Nadzorczej, Rady Nadzorczej klubu. To zbiegło się również z ogłoszeniem transferu do Cracovii jej wprawdzie nie wychowanka, ale piłkarza, który tutaj spędził swoje młodzieńcze lata, Mateusza Klicha, który również zza Wielkiej Wody, czyli z, z Atlanty, przyszedł z ligi M L S, przyszedł, przyszedł do Cracovii, podpisał dwuletni kontrakt. Ale wracając do, do spraw, do spraw fundamentalnych, Cracovia była na sprzedaż tak naprawdę już od, od wielu miesięcy, gdy z końcem zeszłego roku Comarch oddłużył klub. Cracovia została z bilansem, z bilansem na zero. Był to czysty, czysty, że tak powiem, klub bez żadnych, bez żadnych zobowiązań, bez żadnego ciężaru w postaci długów. Było wiadome, że jest to, jest to zabieg pozwalający na, na rychłą sprzedaż. Również wydzielenie z M K S Cracovia, potem z K S Cracovia sekcji hokejowej. No miało na celu, że tak powiem, sprzedaż, miało, miało to na celu sprzedaż jednorodnego klubu, klubu piłkarskiego. Robert Platek to biznesmen y, polskiego pochodzenia, y, który, którego majątek szacowany jest na około dwa miliardy dolarów. Czy będzie to amerykański sen Cracovii? Trudno w tej chwili powiedzieć. Na pewno jest to jakaś no, wielka nowość dla kibiców, dla, dla całego środowiska Cracovii, które przez ostatnie ponad dwadzieścia lat było związane z Comarchem. Comarch oczywiście zostaje przy Cracovii, zostaje jako jej, jako jej sponsor, natomiast już nie jako właściciel. Profesor Filipiak, szef Comarchu, zawsze powtarzał, że interesuje go trwanie w ekstraklasie. To było przyjmowane przez kibiców, no powiedzmy sobie, nie, nie do końca z entuzjazmem, ponieważ no, fanom zawsze marzył się klub, który będzie grał wielkie mecze, będzie walczył o trofea, a w y, W tych dwóch dekadach, kiedy to Comarch jest właścicielem, był już w tej chwili powiedzmy właścicielem Cracovii, no do gabloty trafiły tylko dwa trofea, tylko, tak można powiedzieć, patrząc na, na, na tyle lat. Puchar Polski i Superpuchar zdobyty w dwa tysiące dwudziestym roku za kadencji trenera Michała Probierza. Kibice Cracovii, znając oczywiście historię i dolę garbatą, więcej sezonów, które były rozczarowaniem, potrafią się cieszyć z małych rzeczy, choćby z, z czwartych miejsc w Ekstraklasie, które, które były przepustką do, do eliminacji europejskich pucharów, ale tak naprawdę fanom no marzy się, marzy się wielki, wielkie, wielkie trofeum. No niewielu już pamięta ostatnie Mistrzostwo Polski z czterdziestego ósmego roku. No więc stąd też lokowane nadzieje w nowym, w nowym właścicielu, w jego wizji, w jego finansach. Na razie, na razie prezes Mateusz Dróżdż mówi o ewolucji, nie o rewolucji. No, no pewnie nie będzie to tak, że, że, że po prostu z, z dnia na dzień tak Cracovia stanie się hegemonem polskiej ligi, no bo, no bo ta, tak nie będzie, bo to jest uzależnione od, od kadry, od, od, od y, przygotowań. Natomiast w procesie długofalowym być może kibicom Cracovii czekają piękne dni. No Robert Platek już próbował zainwestować w Polsce. Kilka lat temu y, robił podchody pod Łódzki Klub Sportowy wraz z swoim bratem. Y, Nie wypaliła ta transakcja. Co ciekawe, Platek interesował się też Wisłą Kraków, a więc głównym konkurentem Cracovii w mieście. Nie doszło w ogóle do, do żadnych, do żadnych konkretów. No, teraz jest, jest podejście pod, pod Cracovię. Zobaczymy, jak to, jak to, jak to będzie wyglądać. Przez trzy lata był właścicielem włoskiej Spezii, inwestował w Portugalii. Dla niego futbol, jak sam mówi, nie jest... Futbol to nie jest coś, dzięki któremu on musi zarabiać pieniądze. To jest raczej zabawa, hobby, więc y, jeśli będzie na tyle szczodry i, i, i przede wszystkim będzie miał wokół siebie mądrych ludzi i, i te ruchy będą, będą logiczne, to, to być może ta kadra zostanie zbudowana tak, żeby Cracovia w Polsce była, była hegemonem. Y, Bardzo na, na pewno cieszy też kibiców przywiązanie Elżbiety Filipiak do, do klubu. Ona, jak sama mówi, została zarażona pasją przez, przez swojego męża, przez, przez profesora Janusza Filipiaka. No i nie porzuciła klubu. Właśnie najlepszy dowód to, to objęcie tej, tego mniejszościowego pakietu akcji. No i pani Elżbieta była przez lata również nie tylko żoną, żoną profesora i, i, i takim kwiatkiem do kożucha, ale, ale bardzo żywo interesowała się tym, co się dzieje, co się dzieje w klubie. Jej funkcje właśnie w Radzie Nadzorczej o, o tym też świadczą. Wielka niewiadoma, nadzieje, rozbudzone nadzieje, bo, bo to jest Cracovia, która, która na mistrzostwo czeka od, od czterdziestego ósmego roku, na miejsce na podium czeka, czeka równie, równie długo, więc stąd, stąd też te, te rozbudowane nadzieje, jak, jak będzie, jak będzie, będzie, no to, no to oczywiście pokaże, pokaże przyszłość. Ym, W tym tygodniu czekają nas y, wspomniane już wcześniej mecze, mecze ligowe, y, także mecz w Krakowie, mecz y, eliminacji Ligi Konferencji Europy, gdzie gra Szachtar Donieck. Y, w czwartek podejmować będzie Servette Genewa y, ze Szwajcarii. No i kolejne mecze ligowe w, w weekend, także o tym będziemy mówić w naszym, w naszym najbliższym programie, jak co wtorek, Trzecia Strona Błoń. A za dzisiaj dziękuję Państwu bardzo. Kłaniam się, Jacek Żukowski.